Hej słodziaki, a dzisiaj prosto z Szanghaju, może nie słonecznego, ale miejmy nadzieję, że to się jakoś zmieni.
Pogoda się zepsuła. Ktoś zepsuł.
Spokojnie. Słuchajcie, musimy dzisiaj odhaczyć labubową listę do zrobienia, którą mam pisane w moim nowym dzienniku. Nowy kreatywny dziennik. Pisałam tutaj parę rzeczy, a w tym Popmart i oczywiście zakup labubu. Marzy mi się ten labubu. Ma takie zamknięte oczka, a mało tego, chcę takiego jumbosa. Ogólnie czym większy labubu, tym oczywiście lepiej. Jeśli też uwielbiacie nasze labubu, koniecznie zostawcie kciuka do góry. A w ogóle to chciałam powitać wszystkie nowe muffinki, ponieważ mamy już 1,5 miliona subskrypcji.
Poczekaj, stop, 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 poczekaj. Słuchaj, jak na filmie teraz zrobisz, musisz tak otworzyć, dawaj.
Jeśli jeszcze
Nie subskrybujesz?
nie subskrybujesz.
Aż tak ciężko.
Jeśli też chcecie dołączyć do naszej drużyny, koniecznie upewnijcie się, czy macie przycisk subskrybuj kliknięty, a my lecimy dalej. Ej, czajcie, ten autokar jest z Pompusiem.
Pompusiowy autokar ogólnie.
Ej, gdzie on jedzie?
Zielonego pojęcia.
Pompusiolandii. Ponieważ sami totalnie byśmy się zgubili w Chinach. Weronika Truszczyńska została naszym przewodnikiem, za co bardzo jej dziękujemy. Zadaniem na dzisiaj jest kupienie czegoś dla Pipi, bo widziałam, że Adidas to był, tak? Czy Puma? Nie, Adidas miał kolekcję dla kotka, a mało tego, tutaj są takie kawki i inne napoje, które trzyma misiu.
Adidas ma dla kotków.
Dosłownie dostajecie takiego misia, co wam obejmuje tą butelkę. Jest takie cute. Jesteśmy w misiowej kawiarni.
Ogromne misiaczki.
Jaki on jest fajny. Czekaj. To jest torebeczka.
Czapki, torebka.
Ona jest taki... A, dobra, to jest głowa, a to jest tył. Pytałam się o czapkę.
Fajny.
Może taką ci kupię? Desire, robię ci wyzwanie. Takie spodnie dla mnie.
Z labubu.
Tak! Ja i mój misiek, słuchajcie, zamówiliśmy sobie te kawki, teraz czekamy na nie i mam nadzieję, że na tej rurce faktycznie on będzie. Odbieramy naszego misia. Jakie to jest wszystko urocze, zobaczcie sobie.
Czekolada.
Ojeju. Cześć, zdróweczko. No patrz, no idealne na Pipi, co prawda. Ja uważam, że Pipi ma bardziej taki elegancki styl, wiesz, kokardy. No to by nie pasowało jej. Tak, Kitek już wypił i stwierdził, pokaż się, no elegancko.
Siedzi. <laughs>
Teraz to sprzęcik 10 na 10.
Co to być?
Mimi! Ej, nie znam tego, mnie. Na dole wygląda jak taka po prostu sala zabaw dla dzieci, a na górze?
Ciekawe.
Do tego domku nawet ja bym chyba była za duża, a mam 1,60 m, przypominam.
Idziemy tam do rogu. Jumbo misiak.
Dla Pipi! On jest ogromny! Cześć. No dobra, zwiedzanko zwiedzankiem, ale słuchajcie, musimy przejść do Labubu. Po drodze do jednego Popmartu znaleźliśmy resellera. Osoba, która wykupuje Labubu z innej lokalizacji i sprzedaje je drożej w innej.
Która.
Co?
Tego jumboska.
Patrz, mamy kilka tych ubranek, ale ta owieczka taka.
Zobacz. To? Ta różowa.
Ten? Przemyślimy to. Sprawdzamy autentyczność.
Sprawdzamy.
Sprawdzamy. Słuchajcie, jeśli ona jest legitna, to my ją bierzemy.
Kupujemy wielkiego labubu.
Jest? Jest, pokaż. Okej, faktycznie. Jest, mamy to, słuchajcie, zaraz idziemy jeszcze do Pop Martu, ale jest to bardzo ciężkie, żeby w ogóle je spotkać, więc nam się poszczęściło, pan tutaj stał.
No i ładnie. Jumbo.
I faktycznie legitne, mamy pierwszą weryfikację. Ja się czaję na niego, on się inaczej jakoś nazywa, ale wygląda przepięknie. To jest nasz król, którego mamy. O Boże, jaki on jest ładny.
Tego chcieliśmy kupić i on był w tym.
A to jest słodkie, to nie jest labubu, ale jest słodkie.
No.
To są szklanki labubu, ale ludzie je w ogóle napoczynają, co jest w ogóle, uważam, niepoważne. To są jakieś torby, zaraz wam pokażę, jak te szklanki wyglądają. To są w kuli, jakie słodkie. One tak wyglądają, bardzo ładnie.
Trafiacie mystery, jakiś kolor, ten jest ładny. W niektórych krajach boisz się, że stracisz nerkę. W tym wypadku boisz się, że stracisz labubu. Podejście numer 2.
Podejście numer 2, drugi Popmart.
Space Molly też spytamy o Stitcha. Świeczki labubu, ale te kubki są przepiękne.
No.
Świeczki są tu, szklanki, ja myślę też nad szklanką ogólnie, ale no kurczę.
No to jest i
Próbujemy szczęścia i ja mam nadzieję, że trafimy na tą różową.
sekretna. To jest sekretna szklanka, rozumiecie?
Różową. Ja chcę różową.
Sekretna.
O kubek możemy spytać o Stitcha Space Molly. To jest nasz drugi Popmart. Co prawda poszczęściło nam się tylko ze szklanką, która jest wszędzie, ale to jest najważniejsze. Spróbujemy poszukać jeszcze dalej.
Idziesz sprawdzić, co jest tutaj?
Jesteśmy teraz w Miniso i sobie przy okazji zobaczymy, ale dużo z tych rzeczy otwieraliśmy.
O, patrz, Stitcha, to mamy.
Je macie na odcinku proponowanym. Ale on słodki ten.
No.
Klepsydra z Kuromi.
Tu jest klepsydra, a tu jest zamek.
Z Kuromi, no ładna. Idziemy po kosmetyki Flower No. W Japonii strasznie ciężko było mi je dostać. Mam nadzieję, że tutaj je dostanę.
Na razie to jest zwiedzanie chińskich sklepów.
No i dobrze, o to chodzi.
<laughs> Duże.
Ogromne.
Popmart 3.
Kolejny Popmart. My już mamy niby szklankę. Ja tu pokażę.
No, będą czy nie będą?
Zobaczymy. To jest ta najnowsza kolekcja, ta perłowa i śliczna. No nie, ja się kupię tutaj cała. I jakie tanie w porównaniu do Japonii.
Przestań, tam masz całe.
No, tutaj są bardzo tanie.
No i ponieważ zwiedzanie miasta zakupowe i zakupy nam dość sporo zajęły, głodni poszliśmy na kolację, na hotpot, żeby z rana mieć więcej sił na kolejne poszukiwanie labubu.
Przyszliśmy właśnie na hotpot, przynajmniej teraz będziemy wiedzieć, thank you, jak tutaj wszystko ogarnąć, bo tak jak pamiętacie na odcinku, gdzie byłam Chinką przez 24 godziny, no niestety zbytnio nie czaiłam.
Weronika wytłumaczyła nam, że do miseczek powinniśmy zrobić swoje mieszanki, żeby wyszedł sos na moczanie wszystkich ugotowanych rzeczy.
Takie dziwne, co nie?
Japonia, Korea, każdy kraj ma swoje pałeczki, swój jakby Tak, swój rodzaj pałeczek.
Rodzaj. Dzięki.
I te japońskie to są takie bardzo ostro zakończone na końcu. Takie cieniutkie wręcz na końcu, tak mocno się zwężają. Chińskie to są takie, a koreańskie są metalowe.
Wracamy do hotelu. No, nie widać go.
Day 2.
No i witamy Was w drugi dzień naszego słonecznego Szanghaju tym razem. Mamy tutaj, słuchajcie, zakupy z wczoraj i ogólnie cały odcinek, jeśli chcecie z wszystkiego, co przywieziemy z Szanghaju, to oczywiście zostawiamy łapkę do góry. Chociaż Wam pokażę. Tu są jakieś pamiątki, tutaj jest mnóstwo kosmetyków Flower, no. Tu są o wiele tańsze. Szklaneczkę też rozpakujemy w domu.
Nie, nie, nie. To jest najważniejsze.
To jest najważniejsze.
Wiecie, co to jest?
Mokoko.
Mokoko jest ekskluzywną chińską labubu, dostępną swego czasu tylko i wyłącznie w Poplandzie.
Close to sweet i ona jest mega rzadka aktualnie i mega rozchwytywana. W ogóle mieliśmy takie szczęście, że trafiliśmy. Ja się nie mogę doczekać, aż ją rozpakuję,
A więc co? Zaczynamy unboxing.
Oj, ogromna i jest cudowna. Ona chyba ma pachnieć, czyli będziesz jeszcze bardziej urocza, nożyczki. Mamy tutaj kartę. Wygląda ona tak.
O mateczko. O Boże, jak ona jest ładna. Mięciusia i różowa i ma tutaj takiego kwiatuszka. Czy to ładnie pachnie? No nie wiem. To co, polujemy na kolejne? No ja jestem zakochana. O, jak tu zimno w tej windzie. Jestem mega ciekawa, czy chiński Starbucks różni się czymkolwiek od tego u nas w Polsce, tak? Jest jeszcze wcześniej rano, jeszcze kawki nie piłam, więc no to w drogę. I mam nadzieję, że będzie coś, jakiś fajny kubeczek, kitek.
Nie.
O kurde, sadzonki.
Ostatnie w tym sezonie.
<laughs> Ej, jakie to jest słodkie. Gdybym ja miała to obok siebie, to bym non stop kupowała kwiatuszki. Nasze znalezisko jest. I teraz zobaczymy, czy mają taką samą ofertę, może mają coś innego. Z chęcią bym coś przetestowała.
W Szanghaju masz kubeczki.
Kubeczki. Tam są misie Starbucksowe i one są a la Disneyowe. No niestety tam się usiąść nie dało, więc idziemy już znaleźć kolejny. A ten bus z Pompusiem i resztą Sanrio to jest oszukaństwo. On nie prowadzi do żadnego Sanrio Landu. Tam jest albo pobierana krew, albo jakieś badania. Po wielu trudach znaleziony.
No zobaczymy.
Te są przepiękne. No na przykład taki.
Biorę kanapeczkę.
For me it would be this.
This one?
Yes.
Okay, one.
One.
One roast beef with cheese sandwich.
Pistacjowe mleczko, jasne, że tak.
No weź sobie.
Ej, to są nawet alkohole. U nas nie ma. Kanapki na wytrawnie wyglądają trochę jak ciasta, no ale to wygląda mega. Próbowałam już i kawki, i tego, i wszystko jest 10 na 10, serio.
Pyszne, znaczy tego mleczka pistacjowego.
To również, jak chmurka.
Mhm.
Ładnie. To jest ta świątynia obok nas.
Jingle Temple.
Hello Kitty Autophone.
Szczerze, takim bym jeździła.
Lecimy teraz wielkie kilometry.
Lecimy teraz do tego sklepu, co byliśmy wczoraj z tymi misiami, bo patrzyłam tam spódniczkę i ona kosztuje od 1000 zł.
Ile?
Ale jest śliczna.
Denerwuje mnie to, bo mówiłem wczoraj, miałaś ją wziąć, ale nie, po co?
Nie, ja musiałam przemyśleć, jaki kolor.
Nie interesuje mnie to, nie idziemy tam.
Ej, mega słodkie. Widziałam to na internecie i to są takie ich popularne misie. Wybieramy ubranko dla Pipi i porównamy M-kę do S-ki, bo nie wiem, który rozmiar wziąć i trochę się stresuję. Ta M-ka wydaje się duża, ale Pipi już jest coraz większa.
Dresiara.
Prezencik dla Pipi odhaczony.
I
Ja też przy okazji kupiłam sobie taką przeuroczą Disneyową bluzkę właśnie z Adidasa. A ta czapka w ogóle ciekawa.
po raz drugi tutaj. Słuchajcie, upatrzyłam sobie spódniczkę i musiałam się zastanowić, czy ją chcę w ogóle. Wszystkie są bardzo ładne, ale jedna mi się najbardziej spodobała. Tylko pytanie, czy będą mieli mój rozmiar, ale jest prześliczna.
Wiem, ja ci ją pokazałem.
No wiem. Boże, ona ma tutaj takiego pięknego misia.
Pani na szczęście znalazła mój rozmiar, bo ta spódniczka jest tak cudna. I jeszcze taka bluzeczka i te spodenki misiowe. No sztos!
Zakupy zrobione.
Powiem tak, było jedna z droższych rzeczy, które posiadam, ale jestem strasznie wdzięczna, bo one są przeurocze, one są z misiami. Dobra, słuchajcie, teraz jedziemy do punktu mega widokowego i do Pop Martu, w którym mam nadzieję, że będą labubu.
Nie będą. Już ci mówię z góry, nie.
Będą. Ja ci mówię, będą.
Hello.
Jesteśmy w takim bardzo kultowym miejscu. Zaraz zobaczymy piękny widok, a mało tego, zaraz tutaj jest jeden z największych, to jest chyba największy w ogóle Pop Mart w Szanghaju, więc mogą tu być labubu, ale jestem mega ciekawa tego widoku. No i proszę państwa, to jest to tutaj.
Panie.
Ładnie, bardzo ładnie.
Wszystko fajnie, wiecie co, ja wam powiem tak, wszystko super, fajne wieżyczki, ale czekamy na to, żeby lecieć do Popmartu, a potem ja lecę co robić?
Ale super.
Grać na automatach.
Automaty.
Tak właśnie to wygląda, my stoimy z boku, a ona sobie gdzieś tam nagrywa jakieś pierdółki. Co tu się dzieje?
Ładnie to wygląda. Stojący kosz na środku.
Ten kosz jest samotny.
Samotny kosz. No a ja.
On po prostu ucieka.
A to jest taki parking tutaj, to wiesz.
Ucieka od właściciela. <laughs> Kiedy twoje śmieci z tobą nie wytrzymują.
Chodź, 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 chodź. Dobra, gdzie teraz prowadzisz?
Dobra, słuchajcie, wchodzimy. Zerknijcie, jak on tutaj wygląda. O Boże, jaka ładna Skull Panda.
Pod Marcik.
Ej, czajcie w tym Popmarcie, jaka Bella jest piękna. Że to są mystery te, nie wiadomo na kogo trafimy, ale ja bym wzięła jakąś, bo tego jeszcze nie widziałam. Bierzemy pierwszą rzecz, ale nie ukrywam, że nie ona mnie interesowała tutaj. Ej, ale tego jest dużo. Patrzcie, wszystko jest wystawione.
Ania.
Labubu.
Dzień dobry, Labubu. Dzień dobry, takiego mogę.
A tego się nie da, kurczę. Może to nie są, ale bierzemy kulę.
Przytulanki.
Jedną szklankę już kupiliśmy.
Ania. To jest po! Opis dla labubu. Tam jest, jak robisz chyba zakupy, to masz gifty.
Jumbo Hello Kitty.
Idziemy do jakiejś świątyni, bo mnie to dziecko znowu gdzieś tam męczy.
Weszliśmy właśnie do McDonalda i zobaczcie, co tutaj mamy. Zamówmy sobie tam.
Happy Meal czy coś takiego. I tak właśnie przyniósł nasze zamówienie.
Dużo picia?
O, to jest matcha Coca-Cola, ale ja muszę do toalety.
A few moments later.
To jest matcha frappe. Aha.
Co ty robisz?
Czekaj, czekaj, to muszę otworzyć rureczką. Tu przebić i się dostać teraz fryteczką. Mózgomróz.
Co ty robisz?
Chciałam fryteczkę.
Mama ci tam fryta.
Dobra, poczekam aż to trochę minie.
7-Eleven.
To takie coś. A tu kolejny Popmart. Wróciliśmy. Co takiego udało nam się zdobyć, znaczy mam nadzieję, zaraz wam pokażemy. Natomiast wypełniałam sobie troszeczkę mój dziennik i stwierdziłam, że teraz sobie z Kitkiem możemy zagrać.
Kółko i krzyżyk, ale cuksusiem oraz kitka onigiraito.
Ja pierwszy onigiri.
Ej, nie!
Tak, no nie możesz tak.
Cuksuś.
Onigiraito.
Cuksuś.
Onigiraito, ale easy.
No nie!
Szachmat?
Co? Kitek! No dobra, nasze zakupki. Tutaj mam ciuszki, które, Boże, one są przecudne i nawet jeszcze mam tutaj resztę z Adidasa. Natomiast tutaj dzisiaj z Popmartu mamy oczywiście księżniczki,
To mega, mega mi się podoba.
Labubu i...
Flower Note, tylko patrzcie, się pomyliłam, ja myślałam, że wziąłam paletki cieni, a to są jakieś fluidy. Nie.
Czy właśnie dotarły do naszego hotelu?
Paczki, które Weronika pomogła nam załatwić.
Być może. Czy są tam labubu?
Być może.
Być może. Nie to, że sami nie wiemy i przepraszam, ja już w maseczce.
Weronika jest sztosem! Patrzcie! O mój Boże, udało się! Normalnie nie wiecie, ile jest zachodu, żeby je zdobyć.
Śmiesznie trochę wygląda w tych oczach, ale jest super i pewnie nimi rusza.
Wy widzicie, jak mu się pięknie oczy świecą? Ale on jest piękny, o mateczko.
Ach, ta codzienna dawka córeczki.
Boże, jak ja za nią tęsknię, ale wiem, że Wiktoria po prostu jest niesamowita. Mam nadzieję, że nauczy ją siadać. Ojejciu!
Pipi się ucieszy z labubu, ja ci mówię.
Nie schudła tam czasem?
Wątpię. <laughs>